Cześć. Nagrałam te filmiki o, o dziecku słońca, dziecku cienia i umyśle i zawarłam tam ten motyw właśnie tak jakby przyciągania pewnych rzeczy z opóźnionym zapłonem, czyli, czyli to, co my wcześniej generujemy z siebie, później do nas przychodzi w postaci innych ludzi. I właśnie to jest niesamowite, chcę wam powiedzieć, jak niesamowicie działa synchronizacja, że gdzieś podświadomie nagle się okazuje, że trafiamy na informacji więcej na ten temat, czyli to, za czym idziemy, jakby się właśnie jest tego więcej, po prostu to, to rośnie i to jest, to jest prawda, widzę to w, w praktyce, jak to działa i, i trafiłam wczoraj na mm, e, pewnego człowieka, znaczy nazywa się ten pan Mieczysław Bielak. Ja, ja jego kiedyś odkryłam, kot mi tutaj szaleje, sorry. I nie będę mogła się skupić, bo to norma, ale to jest jego czas. To jest właśnie jego czas. Ja bardzo tego nie lubię. To też jest niesamowite. Ja bardzo tego nie lubię. Zaraz wam powiem dlaczego. To jest niesamowite. Tego, co on rano robi, ale muszę, zauważyłam, że muszę mu dać te pół godziny. To jest jego czas, że zawsze mu się włącza głupawka. I tłumaczę sobie tak, że on po prostu tego potrzebuje, on się wyszaleje, potem się uspokoi. Ale zawsze to jest dla mnie trudny moment. Po prostu jeszcze dopóki mnie nie dotyka i nie rzuca się na mnie, nie skacze na mnie, nie poluje na mnie, to jest okej. Ale no. Ale są chwile, że próbuję polować na mnie i wtedy muszę wyjść, nie? Ale wracając do tematu, chociaż to jest też z tym połączone, odkryłam właśnie y, nowe filmy tego pana i w ogóle z całego serca wam polecam y, posłuchać jego. Y, to ze mną tak rezonuje na maksa po prostu. Bardzo, bardzo, bardzo. Mogę się podpisać rękami, nogami i całym serduchem pod tym. I właśnie trafiłam na taką serię fajnych właśnie rozmów przy herbatce, chyba taka seria, nie pamiętam tej pani, która, która um, tworzy ten kanał, ale też taka fajna, wydaje się, osoba. I ona nagrała takie trzy filmy, do tej, jak do tej pory trzy, se, trzy filmy na, na, właśnie z nim, rozmowy przy herbatce i oni tam poruszają, znajdziecie to na YouTubie, jeżeli macie oczywiście ochotę. Siedzą przy takim dużym stole i rozmawiają na temat właśnie przyciągania i w ogóle tam to, to zawiera, on, on porusza wszystkie tematy, które mnie interesują od dawna, czyli jakby jeszcze rozwija i dzięki temu, dzięki niemu po prostu zaczęłam to rozumieć jeszcze bardziej, to, to o czym sama, sorry za to, to o czym sama mówiłam w tych filmach, to o czym sama mówiłam w tych filmach, zostało jakby jeszcze rozwinięte dzięki niemu, ugruntowane, jeszcze bardziej się jakby umocniłam w tym, co przeczuwałam. To, to przyszło jako takie, wiecie co, mam wrażenie, potwierdzenie od wszechświata, niesamowite. I, i zaczęłam sobie robić znów taką jakby, tu już chodzi o analizę, takie przyjrzenie się bardziej, refleksję na temat tego, jak to wyglądało w moim życiu. No zaraz zwariuję tutaj, nie? I właśnie, co pokazuje kotek? To jest to, że kiedy my jesteśmy w tej przestrzeni umysłu, to co powiedziałam też w tym filmie, tu, jeżeli jesteśmy w przestrzeni umysłu i nie mamy połączenia z sercem, ja to nazwałam tam tymi wewnętrznymi dziećmi, to my nie słyszymy swoich prawdziwych potrzeb. E, I nie ufamy tym dzieciom. Nauczono nas tak jak, nauczono nas nie ufać dziecku, bo dziecko przecież nie wie, co jest totalną nieprawdą. Dziecko dużo więcej przeczuwa, więc ono dużo więcej wie, ale zupełnie z innego poziomu. I to dosłownie tak samo ma odniesienie do naszego serca. Jak serce ci powie, nie idź tam, a ty widzisz przed sobą zieloną łączkę, to pomyślisz sobie, co on gada, przecież to tylko zielona łąka, jest pięknie, idziemy. A to dziecko, tak jak umysł nie jest w stanie przewidzieć tego, że zaraz za tą zieloną łączką jest stado lwów, powiedzmy, tak to dziecko jest w stanie to przewidzieć, czyli ta nasza intuicja, czyli to nasze serce jest w stanie to przewidzieć. Tak samo może być odwrotnie, że na przykład dziecko ci powie, idziemy tędy, a ty widzisz tam w ogóle jakieś, e, jakąś dziwną e, drogę pełną kamieni i, i błota, nie? E, I, i, a po, po drugiej stronie widzisz właśnie tą zieloną łączkę. I umysł stwierdzi, ej, no idziemy zieloną łączką, tutaj fajnie, a tam stado lwów czeka, a z kolei ta druga droga, którą wskazuje ci to, to serce, może być brzydka, nieciekawa, a zaraz za pewnym fragmentem trafisz właśnie na zieloną, piękną łąkę pełną kwiatów i wodospad. To trochę działa na tej zasadzie i umysł nie zaufa dziecku, umysł zaufa temu, co widzi tutaj pod stopami. I, i chodzi o to, że właśnie umysł jest oceniający i ta ocena dotyczy, ta ocena generuje emocje, ta ocena generuje lęk, ta ocena, właśnie to jest to, że my w momencie, kiedy coś widzimy, czy w sobie, czy w innych, oceniamy. A kiedy oceniamy, kiedy oceniamy, Mi to wszystko rozwala, nie? Jezus. To jest lekcja właśnie tego wystania, wytrzymania e, w pewnych emocjach, nie oceniania tego. On mi to teraz pokazuje. Bo my, kiedy nie mamy tej empatii, kiedy nie mamy tego, e, tej akceptacji serca, która, którą serce ma, bo, bo co powie dziecko? Co powie serce? Serce powie, to jest kotek. Kotek musi biegać, bo dziecko to wie. Dziecko samo ma takie potrzeby i ono rozumie wszystko, tak jakby to serce rozumie wszystko. Serce znajdzie odpowiedź, serce powie, hej, on jest kotkiem, to jest jego czas na bieganie. A umysł oceni, bo umysł widzi tylko z zawężonej perspektywy, powiedzmy tego, tego tutaj, tego małego wycinka rzeczywistości, że e, przecież ja teraz, teraz powinno, powinno być cicho, po co on biega, nie rozumiejąc, nie czując, nie rozumie, bo nie czuje, bo nie ma empatii, bo, bo tak jak właśnie serce jest odczucia. I, mm, i co się takiego dzieje, kiedy my właśnie wychodzimy z tej perspektywy oceny? Kiedy my wychodzimy z, z umysłu, który właśnie ocenia i, i oceniamy własne emocje, tym, tym samym oceniamy innych emocje. Tu chodzi o uczucia, tu chodzi o ocenę ogólnie. Na przykład ja mogę oceniać siebie, jaka ja jestem dziwna, powiedzmy, że ja chcę się zajmować sztuką, nie? To się do niczego przecież nie przyda, to nie jest praktyczne. Dajmy na to, mam taki program w głowie i ja siebie oceniam. W związku z tym będę oceniała też innych, że oni nie powinni być tacy, jacy są. I, i co się dzieje, kiedy my te myśli, czyli te przekonania, nakręcają nasze emocje, czyli naszą frustrację, bo, rodzi, bo jest opór, bo jest zgrzyt, bo coś nie płynie, bo coś jest zblokowane. Rodzi się frustracja, czy to w nas, czy w innych osobach, których my blokujemy poprzez swoją ocenę. Tworzymy opór, tworzymy różne emocje. Te emocje są jak intencje wysyłane, że tak powiem, w przestrzeń, które... Trochę mi trudno się skupić. Które później... Już trochę ci przeszło? Kotek już? Zostaw te kwiatki w spokoju. Złamał mi w ogóle przed chwilą moje piękne awokado, które wyhodowałam i które już miało z dwadzieścia centymetrów. Na szczęście obok rosło jeszcze drugie, bo były dwa razem posadzone.
E, akceptacja, przyzwolenie. Hm, okej. Okay. I wracając właśnie do tej oceny i do tego, jak to działa wszystko z opóźnionym zapłonem. Jak tak się przyjrzałam sobie, jakich ludzi przyciągałam, wszystko mi się wyjaśniło, kiedy doszła do tego właśnie ta część, której nie widziałam, czyli ten opóźniony zapłon. Bo to jest niesamowite. Nam się wydaje, że to, co przyciągamy, no przecież to nie jest moje odbicie, bo ja teraz jestem taka. Kiedy ja zobaczyłam to właśnie w, z tej perspektywy, że to przecież ha, to nie jest tak, że to face to face, ty taka, tutaj to. Nie, to działa po czasie. A jeżeli to działa z opóźnionym zapłonem, jak takie echo, to trzeba zobaczyć wstecz. Niesamowite. I to mi ułożyło po prostu wiele klocków. Jak ja zaczęłam sobie to teraz właśnie patrzeć na to, że ja w momencie, kiedy ja na przykład byłam osobą, która właśnie żyła sobie z tak, nie miałam wtedy pracy, był taki czas, nie miałam pracy, żyłam sobie tak z dnia na dzień i myślałam sobie, hej, jakoś to wszystko się ułoży, wszechświat y, da mi jakoś to. Tak, takie życie, wiecie, z dnia na dzień, był taki moment w moim, w moim życiu wiele lat temu. Y, I jakby y, pewni ludzie, myślę teraz z perspektywy, pewni ludzie to oceniali, nie ba- bo ja też wtedy właśnie potrzebowałam pomocy od pewnych osób i, i, i pewnie im się to nie, im się to nie podob-, im się to nie podobało. Był taki czas, że mieszkałam u pewnej koleżanki, e, parę tygodni, ona się na to zgodziła. E, później była na mnie zła. Takie coś się wydarzyło, że taki konflikt się pojawił. E, i, i później przyciągnęłam człowieka, e, który właśnie był taki jak ja wcześniej. Po prostu czekał, co się wydarzy jutro, na zasadzie jakoś to będzie. I ja z kolei się na niego wkurzy-, wkurzałam o to, że taki jest, e, że nie bierze spraw w swoje ręce. I to, to jest niesamowite, jak to się wszystko odwróciło, że to ja mogłam wtedy zobaczyć siebie jakby, i to zawsze działa, jakby zauważyłam, że to działa u mnie tak samo, że później, kiedy jestem w tej sytuacji, jakby, która była wcześniej, jestem w odwro- negatywie tej sytuacji, jestem w odwrotności, w lustrze tej sytuacji, czyli to ja jestem postawiona, e, jakby w przestrzeni tych osób, którzy na mnie patrzyli, w, w, mm, patrzyli tak, jak ja potem patrzę na tą drugą osobę. Czyli sytuacja jest odwrócona. E, ja widzę kogoś na zewnątrz, kto przypomina mnie z przeszłości A ja z kolei odczuwam emocje tych osób, na które wtedy ja patrzałam ze swojej perspektywy. E, rozumiecie, mam nadzieję, o co chodzi. Niesamowite. I